Uwaga, bo idę. Siemanko.
Cześć Kamil, siema.
Jak tam sobie powrót na stare śmieci?
<laughs> Na stary świecie, no. Nie no, dobrze tu wróci, dobrze zobaczyć chłopaków znowu. Także no, na pewno fajnie, fajnie, fajnie znowu tutaj.
Jak się pojawił terminarz, patrzyłeś kiedy mecz z Podlesianką, czy raczej nie zwracałeś na to uwagi?
No, oczywiście. Nie no jasne, patrzyłem, oczywiście, że patrzyłem, no. Też pech tak chciał, że troszkę nie jestem do końca dysponowany na dzisiaj, także na pewno w pierwszej jedenastce nie jestem, ale zobaczymy, może się pojawię na boisku, fajnie byłoby tutaj dzisiaj zagrać, nie?
No kibice cię tutaj bardzo miło wspominają, jak ty wspominasz czas spędzony przy Sołtysiej.
A nie, bardzo dobrze, no tutaj, tak jak mówię, no z chłopakami mam bardzo dobry kontakt, tutaj spędziłem świetny czas i tak jak mówię, no świetnie się tu wraca.
Super, dzięki, powodzonka.
Dzięki.
Niezawodny Marcin Krzyżowski, jak zwykle na czas. Marcin, powiedz coś o dzisiejszym meczu. Pniówek analizowaliście, czego się tutaj spodziewać dzisiaj przy Sołtysiej?
Można powiedzieć wszystkiego. Także Pniówek zanalizowany przez Roberta na pewno będzie perfekcyjnie, więc bardziej wydaje mi się, że musimy liczyć na, że postawią dosyć trudne warunki gry i zobaczymy. Musimy wygrać to dzisiejsze spotkanie i tyle.
Panowie, o TikToku trochę pogadamy, jak tam to się kręci, bo liczby naprawdę rewelacyjne wykręcacie.
Tutaj jest głowa, a tutaj jest człowiek, twarz po prostu tego TikToka.
Dawid, ja jestem ciekawy tej sceny z Sebastianem Kopciem, ile tam było dubli?
Jeden. Jedna próba wyszła dobra i cześć.
Masz jakiś problem?
Tak, z fizyką.
Pierwsza zasada definiuje pojęcie siły. Druga zasada pozwala zmierzyć działanie siły. A trzecia zasada piłkarska jest taka, że siła techniki się nie boi. Rozumiesz? Dzięki.
Bolało?
Nie, absolutnie. Sebastian jest bardzo delikatny i bardzo przyjazny też, nie? On nie jest dużych rozmiarów, ale to jest nieważne, bo jest w głębi serca on jest miły i naprawdę jest taki misiek do przytulania, nie?
To powiedz, o co chodzi z tą fizyką, bo kibice na YouTubie nie wiedzą, na TikToku być może już wiedzą, ale tutaj jeszcze to nie dotarło.
6 lat temu wyszedł taki filmik, że Dawid Pasieka nie zdał z fizyki. Nie chodzi o mnie oczywiście, ponieważ ja miałem ocenę dobrą, żeby sprostować. No ale tam zbieżność nazwisk się przyjęło, to miało tam miliony wyświetleń, no i tam ludzie się z tego śmieją do dzisiaj, a niektórzy nawet tam 6 lat temu mi pisali, czy zdałem z fizyki, tacy ludzie, których nie znam. No i tak to wygląda, nie?
No to jakiś test z fizyki, jakiś pierwszy wzór poproszę.
Nie, ja już dawno jestem po szkole. No technika siły się nie boi, nie? Nie, siła techniki się nie boi. No.
W twoim przypadku
W moim przypadku technika siły się nie boi, tak.
Dobra.
Ja bym... Strzał techniczny zawsze.
No to żeby coś się dzisiaj wpadło takim strzałem technicznym, powodzonka.
Dziękuję bardzo.
Cześć panowie.
Siemka, cześć.
Cześć Tomek, wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Na twoje urodzinki kręcę, kręcę. Jakie dzisiaj życzenie, Tomek? 3 punkty.
Jedno. Tylko i wyłącznie.
To jakiś typ może na wynik, pobawimy się w typera przed meczem.
3-1 dla nas.
Bramki jeszcze.
Jarnot, Rosiński i ktokolwiek na zwycięstwo.
Marcin, twój typ?
Mój? 2-0.
Strzelcy?
2-0. Grzeszczu jedna. I może Pacho?
Tomanowi pewnie odpowiada 0 z tyłu, najważniejsze, więc...
no, no, Musi być 0 z tyłu.
Oby tak było, powodzonka.
My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me
Nagraj, nie czytam.
Co to jest?
Nie wiem, on jest chory.
Dawaj, chodźcie panowie, chodźcie, dawaj, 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 dawaj. Twardy mecz będzie, ale my jesteśmy dobrymi piłkarzami.
Dalej panowie, kurwa.
Damy radę!
Chodźmy z tymi kurwa, Dzisiaj trzeba pokazać.
Dawaj panowie, jedziemy, kurwa. Nie będziemy tu pierdolić, panowie, dzisiaj jest tylko ważny mecz dla nas, tak? Tylko kurwa musimy wygrać za wszelką cenę. Dawaj, wszyscy razem jedziemy! Podnieś się! Dawaj!
Halo, halo, witamy Państwa bardzo serdecznie z Katowic. Już za moment miejscowa Podlesianka podejmie GKS Pniówek Pawłowice. Mecz ten jest niezwykle ważny dla obu zespołów, które znalazły się w nieco innym położeniu niż jakim by sobie życzyli. A my już zapinamy pasy i startujemy. Podlesianka Katowice, Pniówek Pawłowice. Ruszają z pierwszą akcją, świetnie się ona rozwija. Dobre podanie w pole karne, jest strzał, jest gol! Ależ oni rozpoczęli, ależ oni weszli w to spotkanie. Pniówek wychodzi na prowadzenie już w pierwszej minucie tego pojedynku. Grzeszczyk, Grzeszczyk, odbita piłka, zgarnia to jeszcze Paszek, ale strzał także zablokowany.
Piłkę było!
Żółta kartka jeszcze. Nie. Nie, jasne.
Ale to jest oczywiście ten moment, w którym właśnie środkowy pomocnik wyprowadza futbolówkę i wtedy większość obrońców skupia się na tym, gdzie on poda. Tak naprawdę teraz strzał, jest gol! Ależ to zrobili! Ależ gol! Ależ powrót do tego spotkania w wykonaniu Podlesianki Katowice. A Państwo słyszą, co tu się dzieje.
Brawo, brawo.
Spoglądamy jeszcze na powtórkę. Jak niewiele potrzebowała Podlesianka Katowice, aby wyprowadzić tak składny atak. Świetna praca na prawej stronie Grzeszczyka. No i ten gol, który wpada na konto Patryka Zapały tak naprawdę.
W 24 minucie bramkę wyrównywającą dla drużyny Podlesianki zdobył grający z numerem 8 Łukasz! Łukasz! Łukasz!
Mama.
No dawaj kartki!
Ale stoją przy tej ławce, panie sędzio, no. A ile tam? A patrz pan tam ile stoi. A patrz pan też tam. Jak żeś pan taki mądry, patrz pan też tam. Dwóch stoi. Ale dwóch stoi. Ale dwóch stoi, tak? A u nas jeden może.
Maciuś, jak tam, coś poważnego, czy...
Kolano mnie boli. Nic ciekawego, wiesz?
Nowotnik. Nowotnik. Tak na aferę ten strzał, choć teraz może z tego skorzystać Jarnot. Jarnot niedokładnie sobie przyjął. Jest Zawisza, jest strzał, jest gol! Ależ oni wykorzystali moment w tym spotkaniu. Napędzeni tą fantastyczną atmosferą. Strzelają bramkę na 2-1 tutaj na własnym stadionie.
W 40. minucie spotkania bramkę na 2-1 zdobył grający z numerem 8 ponownie Łukasz! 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 Jeszcze 7! Jeszcze 7! Jeszcze 7!
2 minuty.
Co chłopaki, fajne bramki Grzeszczyka?
Fajne, najlepsze na świecie.
Która ładniejsza?
Ta druga.
Ładnie pod poprzeczkę to wsadził, nie?
Tak. Tak, druga była najlepsza według mnie.
To jeszcze coś padnie, czy nie dla nas?
Padnie. Grzeszczyk hat-trick.
Hat-trick Grzeszczyka, dobra, ja jestem za.
Grzeszczyk, świetnie przerzucona ta piłka, jest strzał! Ale nie ma bramki.
Ale byliście blisko teraz.
Wrzutka teraz w pole karne, jest strzał i jest gol! Ależ oni to rozegrali, ależ to zrobił Kamil Herman i on tutaj doprowadza do wyrównania jeszcze przed przerwą.
Kamil, jak wrażenia po tej pierwszej połowie? 4 bramki, no świetny mecz do komentowania chyba.
No znów przyjeżdżam na Podlesie tutaj i znów oglądam fantastyczny mecz. Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało w drugiej połowie, bo często w niższych ligach jest tak, że jak pierwsza połowa jest znakomita, to później tempo siada, ale może tym razem się uda. Myślę, że kluczowy wpływ na to ma fakt, że obie drużyny chcą tutaj pokazać, że potrafią grać, że chcą zdobyć jak najwięcej punktów, ile się da, czyli pełną pulę. No i to udowadniają dzisiaj, że naprawdę mają ogromne ambicje.
Maksiu, jak zdrówko?
No coraz lepiej już akurat.
No ale w tej rundzie cię chyba nie zobaczymy, niestety.
Nie, ciężko akurat z tym może być, no bo nie ma co kusić losu trzeci raz, niestety.
Coś poważnego się stało? Czy...
No dwa razy naderwany mięsień. Raz głowa długa, raz półbłoniasty jakiś. Nie wiem, co to jest, ale...
Czyli faktycznie lepiej odpocząć od piłki w tym roku kalendarzowym, jeżeli chodzi o mecz 2-2, jak ty go widzisz z boku?
Nie no, ogólnie prowadzimy ten mecz, oni trzy sytuacje, może dwa jakieś, nie wiem, jeden błąd i sędziego bez gwizdka. No, a drugi nie widziałem niestety pierwszej.
Wygramy?
No, oczywiście, że wygramy 4-3.
Sebastian, jak wrażenia po tej pierwszej połowie 2-2? Fajny mecz dla kibica, a dla nas?
No dla nas trochę mniej, no ale miejmy nadzieję, że się ułoży do przodu, tak, no, że tą jedną bramkę więcej strzelimy, czy to będzie 3-2, czy 5-4, najważniejsze, żebyśmy te 3 punkty dzisiaj zrobili, to jest najważniejsze w tym momencie, nie?
Na dzisiaj zabrakło cię w składzie meczowym. Coś poważnego, jakaś kontuzja, czy...
No borykam się gdzieś tam powiedzmy od 3 tygodni z jakąś tam kontuzją, no ciągle gdzieś na tych tabletkach próbuję walczyć, no ale no teraz już jakby ten ból jest na tyle silny, że no nie byłem w stanie nawet na tabletkach tego przeciągnąć, nie?
No to co, trzymamy kciuki za Podlesiankę, oby wygrana dzisiaj.
Tak, oby 3 punkty.
Ale też przede wszystkim Pniówek broni całym składem. Dośrodkowanie na dalszy słupek, ratuje to wszystko James, ale zgarnia także i Paszek. Paszek znów w pole karne, piłka wraca. Jest strzał, jest zamieszanie, jest rzut karny, jak dobrze widzę.
Jacek dzisiaj do karnego, prezes podchodzi.
Tak, nie wiem, czy dobry moment, Kamil, wybrałeś, ale ja większości karnych nie oglądam. Taki już mam zwyczaj.
Mam nadzieję, że zobaczymy zaraz radość prezesa po tej bramce.
Oczywiście.
O, to może tak, bo złapiemy to i to, o.
Nie ma sprawy. Tak będziesz miał lepiej karnego i tyle.
Głęboki oddech.
I za chwilę będziemy mogli startować z jedenastką.
Jest strzał, jest! Jest bramka dla Podlesianki Katowice, strzelcem oczywiście Jarnot.
Brawo!
On pewnie umieszcza piłkę w siatce, a Podlesianka drugi raz już w tej rywalizacji wychodzi na prowadzenie.
W 56. minucie bramkę dla naszego zespołu zdobył grający z numerem 30 Jacek! Jacek! Jacek!
Mnie serduszko tak wali, tak. Jako już starszego pana.
No mamy 3-2, wynik korzystny dla nas, trzymajmy to do końca.
Ale cieszę się strasznie, strasznie, no. Wreszcie się chyba doczekamy zwycięstwa. Tak mi się wydaje i tak powinno być.
No i ta mała klątwa rzutów karnych przełamana chyba dzisiaj.
Właśnie, właśnie, tak. Ale ja jako stary kibic jestem zawsze do przodu z naszą kochaną drużyną podleską.
No to kibicujemy do końca.
No, dziękuję bardzo.
Trzymamy kciuki.
No, dziękuję.
No jak na razie dzisiaj w tym spotkaniu Paszek jak na bardzo dobre zawody rozgrywa. Rusza już Podlesianka z kolejną akcją, podaje do Paszka. Paszek, strzał i gol! 4-2 na Podlesiu.
Powiedziałem, że Grzeszku i Paweł!
No i Państwo słyszą, co tu się dzieje, jak ten obiekt tutaj świętuje.
W 64. minucie meczu bramkę na 4-2 dla drużyny Podlesianki zdobył grający z numerem 10 Daniel! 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 2, 3, 4!
Joachim, jak to z boku wygląda? Będą te upragnione 3 punkty przy Sołtysiej.
No, chyba muszą już być, no. Myślę, że będą, myślę, że tu już nas nie mają za bardzo czym zaskoczyć teraz. My kontrolujemy cały czas tą grę, więc myślę, że na pewno będzie dobrze i będą te 3 punkty.
Panowie, emocje takie, a wam zimno czy co?
A jak?
Brawo, Paweł.
A jak? Dzięki, kurwa. Liczymy, że ja to coś jeszcze. Dobre zagranie po linii. Już uruchomiony jest Grzeszczyk. Na prawej stronie także Lubaski. Teraz szedł do środka Lubaski! Ależ interwencja Patryka Zapały.
Uruchamia się tutaj świetnie na lewej flance jeden z piłkarzy Pniówka, ale to już jest historia. Już rusza Cebulak. Cebulak. Cebulak w pole karne, dobrze zagrana ta piłka, świetnie przepuszczona, jest strzał!
Upłyna 90.
Pamiętaj!
W tym momencie sędzia główny pan Michał Iwanowski kończy spotkanie, w którym po golach dwóch Łukasza Grzeszczyka, jednym Daniela Paszka oraz Jacka Jarnota drużyna Podlesianki pokonuje Pniówek Pawłowice stosunkiem bramek 4-2. Serdecznie zapraszam na Podlesie 9 listopada.
Grzeszczu, na gorąco, gratulacje, dwie brameczki, zajebisty mecz. Chyba najlepszy w twoim wykonaniu w Podlesiu do tej pory.
Bramki nie są od tego, czy jest najlepszy mecz. Czasami się lepiej gra, nie strzela, no akurat dzisiaj tak dał los, że ja strzeliłem dwie bramki, najważniejsze, że wygraliśmy i to chyba najbardziej cieszy, bo nieważne kto strzela. Nieważne co by się działo, ważne, że wygrywamy jako drużyna, bo były ciężkie momenty, ciężkie chwile w tej rundzie i fajnie, że słabo zaczęliśmy ten mecz, bo ciężko się gra też od razu na wejściu, przegrywaliśmy 1-0. Pokazaliśmy dalej, że umiemy grać piłkę, nie poddajemy się, dobrze gramy. Stworzymy bardzo dużo sytuacji. Dzisiaj w tym meczu pozamieniliśmy trochę na bramki, można było więcej, ale ważne jest zwycięstwo, więc tylko tyle.
Idziemy się cieszyć.
Dzięki.
Dzięki. Brawo Dawid. Brawo Dawid.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam! 100 lat, niech żyje, żyje nam! Jeszcze lat, jeszcze lat, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam!
A kto Tomek?
Dziękuję! Tak się bawi i wygrywa! Podlesie! Tak się bawi i wygrywa! Podlesie! Tak się bawi i wygrywa! Podlesie! Tak się bawi i wygrywa! Podlesie!
Tak się bawi i wygrywa. Podlesie!
Otwórz i skasuj!
Pacho, co można powiedzieć po dzisiejszym meczu przy Sołtysiej? W końcu!
Na pewno można powiedzieć, że mamy plus 3 w tabeli. Zwyciężamy po jakiejś takiej gorszej serii. I myślimy, za chwilę wiadomo, 5 minut się cieszymy w szatni. I od poniedziałku misja. Z kim my gramy? Z Karina Gubin.
Karina Gubin.
No i misja Karina Gubin od poniedziałku. I też będziemy chcieli przywieźć punkty do Katowic z tego meczu.
38 sekunda meczu. No to było coś szokującego tutaj dla kibiców i dla was. Nerwowość się jakaś wkradła, czy wiedzieliście, że ten wynik jeszcze da się nadrobić?
Co, nerwowość nie, ale wiadomo, pierwsza minuta dostajemy bramkę gdzieś, nie tak to miało wszystko się ułożyć. My chcieliśmy tą bramkę strzelić pierwszą, ale powiedzieliśmy sobie cały mecz jest, na pewno dogonimy. Spotkanie pokazało, że dogoniliśmy, a mało tego wygraliśmy, strzeliliśmy 4 bramki. Wiadomo, te bramki nasze są takie stracone niepotrzebne, ale jeżeli mam wygrywać co tydzień 4-2, to biorę to w ciemno.
Brawo Jacek. Rzut karny, w końcu strzelony przy Sołtysiej. Brakowało nam tego w ostatnich meczach. Klątwa taka mała, przełamana.
Tak, najważniejsze, że drużyna pokazała charakter i zwycięsko wychodzi z tego pojedynku, bo te ostatnie minuty były naszą klątwą, ale dzisiaj my ją przełamali i możemy się cieszyć ze zwycięstwa.
Nie tylko ostatnia, ale i ta pierwsza, bo 38 sekunda meczu.
No jest to nowa, można powiedzieć, klątwa, ale mam nadzieję, że wyciągniemy wnioski i nie będziemy takich błędów prostych popełniać, żeby nie dawać przeciwnikowi, jak to mówią, tlenu na początek.
Prezesie, na spokojnie teraz, jak to smakuje?
Brakowało tego doskonałego smaku. Jak wiesz doskonale, słyszysz po moim głosie na pewno. I to jest efekt tego, że jest radość, nie? Bo to jest bardzo ważne. Brakowało. Dzisiaj graliśmy, powiem krótko jak walec, no, do samego końca walka, każdy kto wszedł i tak dalej oddał serducho. I tak dalej, jedziemy dalej, jesteśmy napędzeni.
No i ta drużyna pokazuje, że mimo trudnej sytuacji w klubie, która aktualnie gdzieś tam jest, no mają po prostu jaja, że tak powiem.
Dokładnie my, ja ostatnio powiedziałem, napisałem, walczymy zarówno na boisku, jak poza nim, a tego przykładem jest, że ta walka jest po jednej i po drugiej stronie. To jest bardzo ważne, nie odpuścimy, Podlesie nigdy nie zginęło, damy sobie radę.
Przede wszystkim, panowie, bardzo duże gratulacje i duże podziękowania za to, w jaki sposób wybrnęliśmy z tej niewątpliwie trudnej sytuacji w tym meczu. Bo wiecie, stracić bramkę w 30 sekundzie i stracić ją zaraz do szatni, to jest bardzo trudno. Daliśmy radę. Panowie, pokazaliśmy królewską siłę w ofensywie i mocną defensywę. Mimo stracenia tych dwóch bramek, naprawdę bardzo, bardzo solidnie.
I naprawdę nie chcieliśmy podkręcać ciśnienia przed meczem. To był ultra ważny mecz. Nawet to, co się dzieje w tym dole tabeli, gdybyśmy się teraz zagrzebali, to naprawdę byłoby bardzo ciężko. A tutaj dostajemy powietrza, tak? Dostajemy, panowie, bardzo dużo tlenu, dostajemy troszeczkę czasu i gramy szybciej niż cała liga. Dobrze się przygotujemy przez te parę dni i zrobimy swoje, panowie, na tym Gubinie. Zrobimy swoje, znowu chcemy to fajnie, dobrze zorganizować. Panowie, przetrwaliśmy najtrudniejszy czas w tym klubie. Teraz już tylko może być lepiej. Ale tylko może być lepiej wtedy, kiedy będziemy jedną rodziną, jednym zespołem, jeden za drugiego pójdzie w ogień. I dzisiaj, panowie, to było. Od samego początku, od straty tej bramki, nie przestraszyliśmy się tej sytuacji. Cały czas dążyliśmy do tego, żeby ten mecz wygrać. Przez cały czas nie było momentu, w którym nasza dominacja nie byłaby widoczna na boisku. Mieliśmy jakieś tam drobne fragmenty po tych bramkach straconych i tak dalej. Natomiast globalnie, panowie, zobaczcie, ile dzisiaj znowu młodzieży i ile tego wszystkiego i daliśmy radę. Pokazaliśmy, panowie, że ten skład jest zbilansowany, tak? I fajnie, że gdzieś ci, którzy wracają po tych kontuzjach, dają też mocne sygnały. I gdzieś w ten czwartek znowu będziemy mocniejsi w tym wszystkim. Dobra? Panowie, jeszcze raz, naprawdę pełen szacun, kurwa, za to, co dzisiaj zrobiliście. Brawo dla was.